Dobry wieczór. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, ale w czasie, kiedy nagrywam, jest wieczór. Dzisiejsze opowieści przy kawie będą przy kielichu whisky. Dzisiaj chciałem poopowiadać o języku polskim. Jestem twórcą YouTube'owym. Najlepszym dowodem jest to, że mnie oglądacie i widzicie na swoich ekranach. I jako taki uważam, że my, twórcy YouTube'owi, powinniśmy w języku polskim mówić tak poprawnie, jak to tylko możliwe. Serio. Tak uważam. I kiedyś usłyszałem tłumaczenie człowieka, którego bardzo szanuję za jego wiedzę, mianowicie Roberta Mazurka z kanału Mr. Akumulator, że zwracają mu czasami uwagę za jego polszczyznę, ale przecież to nie jest kanał o języku polskim. Robert, to prawda, nie jest. Ale jak mnie ktoś zwraca uwagę na taki temat, to sprawdzam, czy czasami może nie ma racji. Właśnie dlatego, że bez względu na to, co powiem, czy to będzie, kurczę, kable Andersona, czy to będzie wieczorne golenie się, to wszystko jedno. Obowiązuje mnie krzewienie języka polskiego w jak najbardziej poprawnej formie. Akurat Robert Mazurek nie wali dużo błędów językowych, ale mówi regionalizmami. Czyli no, powiedzenie, że mówi gwarą, to byłoby za dużo. Regionalizmy. Oglądnąć zamiast obejrzeć na przykład. Regionalizmy i archaizmy, o, tak bym to nazwał. Nie będę się w tej chwili wywnętrzniał nad językiem Roberta, bo tak jak powiedziałem wam, ja bardzo szanuję człowieka za wiedzę, którą przekazuje w swoim kanale. I kupę się od niego nauczyłem. Naprawdę, duży szacunek dla pana. Są też twórcy językowi, od których się dużo nauczyłem z innej dziedziny. Bracia Rodzeń. Fajni faceci, bracia bliźniacy, którzy opowiadają o wychodzeniu z różnych chorób metabolicznych.
Naprawdę fajnie. Oni z kolei też używają regionalizmów i do tego jeszcze mają wadę wymowy pewną, bo zresztą nie wiem, czy to jest wada wymowy, to musiałby ktoś, kto się lepiej nade mnie na tym zna, powiedzieć. Mianowicie nie wymawiają zmiękczenia ni w słowie koniec. U nich jest konec. I u nich, jak ktoś się nakarmił, to jest pojedzony. Z której nowosądeckiej choinki się panowie urwali? Bo ja się spotkałem z tym pojęciem na Sądecczyźnie. To jest regionalizm. A wy przecież jesteście z Głogowa. No dobra, nieważne. Może korzenie, babcia, dziadek, może rodzice pochodzą właśnie z tamtych regionów, z Małopolski. Czyli to też jest regionalizm, że ktoś jest pojedzony, a nie najedzony. Ja chciałbym powiedzieć jeszcze, że kwestia poprawnej polszczyzny dotyczy nie tylko twórców YouTube'owych, ale na przykład w mainstreamowej telewizji też spotkałem się z czymś, co nie podoba mi się. Mianowicie telewizja TVN, zgodzicie się, że jest mainstreamowa, w swoim śniadaniowym programie Dzień Dobry TVN, który bywa, że oglądam, bo moja Aniu jest fanem. Oni na siłę, to wygląda na jakąś politykę firmy, na siłę próbują dorabiać żeńskie formy nazw różnych zawodów. To jest niebezpieczne. Naprawdę. Zaraz wam pokażę dlaczego. Wyobraźcie sobie, że ja prowadzę ciężarówkę. Taki mam zawód. Z tego żyję. W takim gwarowym określeniu to ja jestem kto? Jak się prowadzi 40-tonową ciężarówkę, to jest się tirowcem, tak? Moje koleżanki po fachu, które również prowadzą ciężarówki, spróbujecie nazwać tirówkami? Przecież to pojęcie jest już zarezerwowane dla zupełnie innego zawodu. Prawda? I teraz wyobraźcie sobie, że w pewnym programie porannym usłyszałem, jak pan redaktor Stockinger, Robert Stockinger, Celowo powtarzam to nazwisko, gdyż jest to wnuczek wspaniałego aktora i piosenkarza. Jest to syn bardzo znanego aktora. Jest dziennikarzem TVN-u, czyli człowiekiem, który wiedzę humanistyczną z mlekiem babci normalnie powinien wyssać wręcz. On o kobiecie, która sędziuje w zawodach baristów, czyli w zawodach kawowych, powiedział sędzina. Robert, serio? Mainstreamowa telewizja, poważny dziennikarz wali takiego byka? To przecież jest karygodne. To jest tak jak z tym tirowcem i tirówką. Przecież istnieje w języku polskim słowo sędzina i ono wcale nie oznacza kobiety oferującej wyroki w sądzie, czy sędziującej zawody sportowe jakiekolwiek by nie były. Sędzina to jest żona sędziego, jak podstolina żona podstolego, jak podczaszyna żona podczaszego. Kobieta, która osądza w sądach, wydaje wyroki, która pilnuje, żeby według regulaminu odbywał się mecz, to jest pani sędzia i tyle w temacie. A już rozwalają mnie, kurczę, takie na siłę produkowane słowotwórcze projekty jak psycholożka. Pani psycholog. Mam koleżankę, panią psycholog kliniczny, która mi kiedyś w życiu bardzo pomogła. Lucynka, dziękuję. I to jest pani psycholog. To jest moja koleżanka, jesteśmy na ty. Ale jej zawód to jest pani psycholog, a nie żadna psycholożka. Bo to jest dla mnie spłaszczenie i robienie psychoczegoś ze słowa. W wielu wypadkach tak jest. Weźcie, wyobraźcie sobie kobietę, która jest mechanikiem samochodowym. O co ona jest? Mechaniczką, mechaniczną. Ona jest mechanikiem samochodowym. Tak, bardzo rzadko spotykany zawód. Bardzo rzadko spotykany zawód. Oczywiście. Znaczy w przypadku płci żeńskiej bardzo rzadko spotykane zjawisko, żeby uprawiać taki zawód. Ale istnieją takie panie i to są mechanicy samochodowi. Nie powiem, że w spódnicach, bo w spódnicy ciężko się pracuje w takiej branży, ale to jest pani mechanik. Pani mechanik. Jeżeli to jest taki sam fachowiec jak każdy inny, który się zna na swojej robocie, to szacunek dla zawodu i to jest pani mechanik. A nie mechaniczka, mechaniczna. Co byście nie wymyślili.
Nie wpadajmy w pułapkę. Mnie się zdarzają słowotwórcze pomysły. Tak, ale one są tytułem żartu robione. Oczywiście. Ja sobie mogę powiedzieć, kurczę, do mojej koleżanki, ty za tirówę robisz? No bez perwersji. No. Obśmiejemy się, tylko i wyłącznie, bo oboje wiemy, że to żart. Ale walenie na poważnie do kobiety, która sędziuje w jakichś zawodach, że jest sędziną, to jest naprawdę ból zęba, że mamy takich fachowców w branży dziennikarstwa telewizyjnego. Ludkowie, dzisiaj jest 2 stycznia 2023 roku. Celowo mówię tę datę i celowo mówię ją bardzo poprawnie, bo czasami słychać 2 styczeń. Jaki 2 styczeń? Drugi dzień miesiąca stycznia. W języku polskim mówimy drugi dzień miesiąca stycznia, w skrócie 2 stycznia 2023 roku. Wiecie co? Sobie i wam wszystkim życzę, abyśmy w tym nowym 2023 roku wysłuchiwali fajnej, literackiej, przyjemnej polszczyzny, zarówno z ekranu telewizora, jak i z ekranu komputera, przy okazji oglądania różnych twórców YouTube'owych, żeby język polski był poprawny, żeby się można było z czegoś nauczyć. Wiecie, ja nie potępiam ludzi, którzy po polsku mówią słabo, bo nikt ich tego nie nauczył na przykład, bo to są gdzieś tam prości ludzie skądś pochodzący i mający wiedzę, która predestynuje ich do występowania w YouTubie, bo potrafią coś. I to, że mówią tym językiem niepoprawnym, uproszczonym, trudno. Fajnie, że przekazują nam swoją wiedzę. Ale jeżeli ktoś im zwróci uwagę, że mówi się tak, a nie tak, to niech to sprawdzą, a nie pultają się, że to nie jest kanał o języku polskim. Każdy polskojęzyczny kanał jest tak ciuteńkę również o języku polskim. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnych filmach. Dobranoc.